Witam Panny bardzo serdecznie w drugim czytaniu na resztę miesiąca lipca. Podczas medytacji nad kartami miałam przekaz. Polecam Wam jak najbardziej zapisać sobie na kartce, można prowadzić taki notes. Przechodzimy do przekazu. Życie jest ulotne. Ciesz się chwilą. Radość i pozytywne myślenie Cię wyzwoli i otworzy drogę do szczęścia. Bądź lekki jak puch, a nie ciężki jak głaz, którego nie da się przesunąć. Przyszedł czas na zmiany. Codziennie pomedytować sobie nad jedną myślą. To był dla Was przekaz z Akaszy. Przechodzimy do interpretacji kart. Chęć odcięcia się. Doszliście do ściany, która jest końcem Waszej drogi, jeżeli chodzi o związek, który się nie udał. W Waszych obawach mamy kartę diabła. To niekoniecznie musi być uzależnienie od tej osoby mentalne. Może to być też przywiązanie do tej osoby pod względem materialnym. Może niezałatwione jakieś sprawy finansowe. Może ta osoba nie zabrała rzeczy z mieszkania. Albo wy nadal mieszkacie razem pod jednym dachem i jedno z was szuka innego lokum i to się przedłuża w nieskończoność. Może być tak, że ta osoba ciągle się z wami kontaktuje, bo jednak jest w jakiś sposób do was przyzwyczajona, czy też czuje więź. To jak najbardziej, te wszystkie sytuacje jak najbardziej sprawiają, że nadal jest między wami połączenie energetyczne, które należy przerwać jak najszybciej. Sprawy do końca wszystkie i zamknąć ten rozdział. Albo po prostu odpuścić, już nie myśleć o tym, odciąć tą osobę, aczkolwiek należałoby ją poinformować o tym. Każdy idzie w swoją stronę i nie kontaktować się z tą osobą i w ten sposób po kilku miesiącach być może uda Wam się odciąć energetycznie od tej osoby, zakończyć jakikolwiek kontakt. No jeżeli w grę wchodzą jakieś wielkie pieniądze, naprawdę sprawy finansowe są dość dużej wagi i zależy Wam na tym, żeby te finanse odzyskać, czy doprowadzić do podziału majątku, no to wiadomo, sprawa się troszeczkę odwlecze, jeżeli nie możecie tego odpuścić. To już jest kwestia indywidualna. Co najbliższa przyszłość pokazuje?
Odcięcie się jednak od tej osoby. Tak jak powiedziałam, doszliście do ściany i wy macie dość. Wy macie dość, zostawiacie to wszystko i idziecie dalej. W waszym otoczeniu są osoby przychylne. Być może już pojawiła się osoba, której wpadliście w oko, bądź ta osoba wpadła wam w oko. Być może dopiero dojdzie do jakiejś znajomości z tą osobą. Będziecie nabierać sił do działania. Poczujecie się piękne i mocne. Będziecie parły do przodu. W waszych głowach pojawią się plany. Będziecie chciały te plany realizować. Dzięki doświadczeniom nabytym z przeszłości odrodzicie się na nowo. Będziecie wiedziały, jak postępować z takimi osobami, jak te, które pojawiły się w waszej przeszłości. Będziecie mądrzejsze w takich sprawach, nie dacie się oszukać, czujecie swoją siłę i w końcu poznacie swoją wartość, którą będziecie okazywać innym. W końcu, że wy od tej chwili jesteście na pierwszym miejscu, że teraz stawiacie na swoją przyszłość, na swoje szczęście, a nie tak jak było do tej pory, że wy byłyście na drugim miejscu. Karta odrodzenia wskazuje nowy początek w waszym życiu. Nowy początek duchowy, który będzie przekładał się na nowe znajomości, na podejście do życia. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne czytanie w sierpniu. Cześć!